Kilka dni temu nie udało nam się tutaj dojść do pomnika w Lasie Grabińskim, pomnik pomordowanych. Tam widzimy, są wiatraczki. No to idziemy do pomnika. Tutaj mamy do Iwonicza godzina 20, do cmentarza cholerycznego 15 minut, Las Grabiński jeszcze 10 minut. A tutaj gdybyśmy szli szlakiem, wtedy to była godzina 30 minut. No, także przechodzimy przez taką bramę, pisze do pomnika, szlak biało-czerwony i idziemy. A tam w dole już nawet mamy barierki, także szlak pięknie oznakowany. Tutaj mamy na drzewie napis do pomnika. I od tego miejsca zaczyna się już barierka. Drzewa oznakowane, chyba do wycięcia. A tam w dole coś już widać. Tutaj też tabliczka do pomnika. Las Grabiński robi wrażenie.
Aby zachować pamięć o poległych, wytyczono biało-czerwony szlak pieszy. Nosi on imię Armii Krajowej i prowadzi z Iwonicza-Zdroju do Lasu Grabińskiego. Rozpoczyna się w centrum miejscowości i jest dobrze oznakowany.
I tutaj mamy już pomnik. Bardzo ładny, z krzyżem, z orłem w koronie, flaga biało-czerwona.
Na granicy Iwonicza i Lubatowej na wzniesieniu jest Las Grabiński. Tu 24 lipca 1944 roku wczesnym rankiem żołnierze niemiecko-ukraińskiego batalionu SS Galizien zamordowali 72 wcześniej aresztowanych i osadzonych w więzieniu w Jaśle Polaków.
W większości byli to żołnierze Armii Krajowej i batalionów chłopskich, mieszkańcy okolicznych miejscowości. Wielu z nich było mieszkańcami pobliskiej Lubatowej. Naocznym świadkiem tych wydarzeń był mieszkaniec Iwonicza Marian Krupa. Z jego relacji wynika, że kolumna kilku ciężarówek dojechała na Mołdawię. Przysiłek Iwonicza. Na drodze przy potoku w okolicy Pańskiej Góry zatrzymała się. Oprawcy bali się pędzić skazanych piechotą przez miejscowość. Świadek usłyszał głośne krzyki w języku niemieckim i dźwięk łańcuchów, którymi skuci byli skazańcy. Niemcy i Ukraińcy utworzyli kolumnę z więźniów skutych parami i prowadzili ich w kierunku Lasu Grabińskiego. Drogę przemierzali potokiem, by nie być widocznym z polan czy drogi. Niemcy obawiali się lasu. Świadek szybko wrócił do domu i ruszył w poszukiwaniu pomocy. Zmierzająca do Iwonicza odsiecz spóźniła się 2 godziny. Nie zdołała uratować prowadzonych na śmierć. Iwonicki Las Grabiński ze stojącym pomnikiem kurhanem stał się patriotyczną kalwarią tego regionu. Znajduje się tam pomnik, który został poświęcony w roku 1947.
Troszkę wpadłem.
Idąc szlakiem mijamy małe zagajniki, duże polany i panoramy. Cisza od miejskiego zgiełku i zapach przyrody, chociaż to dopiero początek wiosny. Na skrzyżowaniu ścieżek po lewej stronie jest drewniana brama z napisem do pomnika. Wytyczoną i ubezpieczoną barierkami ścieżką schodzimy w wyznaczonym kierunku. Przy pomniku wybudowano altanę, a w niej gabloty z opisem historii tego miejsca. Niżej stoi obelisk z piaskowca. Zawsze tu wisi na maszcie flaga biało-czerwona. Często palą się znicze.
Prawdopodobnie złamał tabliczkę. Leży na ziemi. Cmentarz choleryczny 200 metrów. Tam mamy pasiekę, a my tutaj pójdziemy sobie 200 metrów tą ścieżką. Z daleka widzimy mały lasek ogrodzony. Jest tam jakaś wiata. Także najprawdopodobniej to już jest ten cmentarz choleryczny. A tutaj przed cmentarzem taki mały parking. Można tutaj dojechać autkiem i mamy cmentarz.
W ramach projektu, aby umarli mogli żyć, zrewitalizowano cmentarz choleryczny na skraju wsi Iwonicz. Wykonano ogrodzenie i tablicę pamiątkową z nazwiskami 115 spoczywającym w tym miejscu.
Pamięci zmarłych podczas epidemii cholery w Iwoniczu. 1849, 1873.
Mieszkanie spoczynku 114 ofiar cholery, rok 1831. A tam, za tym wzgórzem, w dole przy rzeczce jest pomnik pomordowanych 72 mieszkańców Iwonicza.
Schodząc drogą betonową z Lasu Grabińskiego do Iwonicza, można przejść na cmentarz choleryczny z roku 1831. Miejsce jest dobrze oznakowane, choć do niedawna były to tylko ślady pochówków. Warto wiedzieć, że w roku 1847 podczas wybuchu epidemii tyfusu zmarły 83 osoby i proboszcz parafii. Cholera ponownie zaatakowała w roku 1849, a ofiar było 31. W roku 1873 również cholera zabrała 84 osoby. Nie wiadomo, czy ci zmarli zostali pochowani w tym samym miejscu. Postawiono jednak także dla nich tablicę pamiątkową. 5 czerwca 2016 roku na cmentarzu cholerycznym odprawiono mszę świętą. Rozpoczęła się od poświęcenia cmentarza.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.